Miłości ślady drążą łzy, które z jej oczu płyną. Z kwiatów został zapach mdły, które ze zdrady słyną. Piękny bukiet czerwonych róż kolorami uczuć świecił. Ten legendarny duszy wróż na zawsze kochać on polecił. Miłości ślady kruszy czas. Przekupne kwiaty pomagają. Ich piękno śledzi nas. Więdną i się odradzają. Tak pewnie pozostanie do końca ludzkich dni. Miłość zwiędnie i wstanie, bo kochać każdy śni. Kwiaty mają boską moc. Na życia strunach grają. Kochać każą dzień i noc. Uczucia odmładzają. Upływa szybko czas. Symbolem świecą kwiaty. Nawet gdy nie ma nas. Przenoszą w inne światy.